Proszę Państwa, kilkanaście dni temu w Krakowie nasi działacze wraz z posłem Gibałą oraz przewodniczącym Januszem Palikotem walkę z faszyzmem. My dzisiaj, tutaj pod Urzędem Miasta, rozpoczynamy naszą walkę. Akcja Zamaluj Faszyzm jest to pierwszy etap ogólnopolskiej walki z faszyzmem. Agresja wynikająca z biedy, bezrobocia, głodu, nieuświadomienia daje swój upust najpierw na murach, później przenosi się na ulice, do szkół, do debat publicznych. Dlatego zaczynamy właśnie od przestrzeni miejskiej. Nie pozwolimy faszystom z naszych miast, z naszych ulic robić rynsztoku. Obecne działania skrajnej prawicy, Ruchu Narodowego nie mają nic wspólnego z patriotyzmem. Nie orzeł biały, nie flaga biało-czerwona, tylko swastyka, gwiazda Dawida na szubienicy są ich prawdziwe znaki, z którymi się identyfikują. Dają ich prawdziwe poglądy. Nie możemy dopuszczać, by agresja i nienawiść do osób innych, bez względu na poglądy, rasę, orientację seksualną czy wyznawaną religię, była czymś normalnym. By dopuszczano ją do debat publicznych. Nie możemy również dopuścić do zachowań typu Oskara Wądołowskiego z Kongresu Nowej Prawicy, który pobił redaktora Miecugowa, a w opublikacji dla Czasu Białegostoku stwierdził, że lewaków, osobom o lewicujących poglądach, należy albo zamykać w więzieniach, albo psychiatrycznych. Nie pozwolimy, by spalane pod siedzibą SLD książki, swastyki czy gwiazdy Dawida były reklamą naszego miasta. Dlatego wystąpimy do właścicieli nieruchomości, budynków, na których się one znajdują, o zamalowanie. Jednak to nasze elity polityki przez 23 lata doprowadziły do takiej sytuacji. Społeczeństwo zostało pozbawione systemu emerytalnego, opieki zdrowotnej i wolnych mediów, które obecnie dzielą się na te z prawicy i z lewicy. Nawet internet, proszę Państwa, zostaje ostatnio kneblowany i staje się kolejną ofiarą rządzących, tak? Premiera Donalda Tuska w tym wypadku. To instytucje państwowe stoją za reżyserowaniem patologii. To NFZ wydaje wyroki śmierci. Ministerstwo Edukacji stoi za ochrania właściwie mafię podręcznikową, o której mówiliśmy już w zeszłym roku wraz z posłem naszego regionu. Ministerstwo Finansów nie panuje nad zadłużeniem. Wojsko natomiast dla naszych przyjaciół z Ameryki wydaje nasze pieniądze. Skarbówka wykańcza przedsiębiorczość, a policja zamiast łapać przestępców chodzących na wolności, podbija sobie statystyki małolatów siedzących na ławkach. To właśnie w tych warunkach do głosu zaczynają dochodzić faszyści. Obecnie zastanawiają się, czy nie wystartować do Sejmu. No w przyszłym roku wystartują.
Nie możemy dlatego dopuścić do rozszerzającej się agresji. Musimy usiąść, zastanowić się, jak wyleczyć nie tylko objawy, lecz chorobę.
Chciałbym dodać, że jako człowiek o siwych włosach starszy zadbam o to, żeby nasza partia nie wytworzyła kolejnej bojówki, która będzie się szarpać z młodzieżą wszechpolską. Uważam, że młodzież wszechpolska jest grupą młodych ludzi zmanipulowanych. Nie damy zmanipulować swoich. Radykalizacja zachowań społecznych, budują się ruchy faszystowskie, jest jak najbardziej w tych warunkach, które stworzyli nam nasi geniusze z Wiejskiej, o których mówił kolega Patryk. Przypilnujemy i będzie okej.
Chciałam zapytać, wystąpicie Państwo do właścicieli nieruchomości o to, żeby zamalowali te napisy?
O zgodę na zamalowywanie.
Czyli wy będziecie je zamalowywać?
W niektórych przypadkach, jeżeli będzie taka możliwość, tak, chociaż jest tego tak dużo, że nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Wystąpić również z prośbą
No dobrze, ale o zgodę na zamalowanie, to znaczy zgodę, dla kogo ta zgoda?
zgodę zamalowanie dla nas w niektórych wypadkach, a w większości przypadkach z prośbą o zamalowanie, bo tego jest naprawdę dużo i my nie jesteśmy w stanie tego ogarnąć, tak, mówiąc językiem młodzieżowym.
Rozumiem, a mówił pan, że to długo trwa, znaczy nie wiem, co w takim razie, zamalowywanie, czy to trzeba wystąpić w przypadku zamalowywania?
Problemem jest dowiedzenie się, kto jest właścicielem niektórych nieruchomości. To mają tylko znaczki, że to jest prywatny budynek, który jest na przykład zamknięty, nie ma do niego dostępu, a obecnie mamy szereg ustaw chroniących dane osobowe, więc to jest problem. Wszystko w takim razie dziękuję bardzo.